Cześć! Dzisiaj pokażę Wam bardzo prosty plugin, dzięki któremu będziecie mogli wyświetlić jakiegoś pop-upa, że przykładowo nagrzały się wytwornice dymu, nagrzały się iskierki, czy coś tam, co chcecie w sumie. Przypuśćmy, że na tym faderze mam heating dla wytwornic iskier. Wiem, że taki heating musi trwać, przypuśćmy, 3 minuty, żeby one się nam nagrzały. Żebym miał pewność, że nam te 3 minuty minęły, możemy sobie do tej sekwencji dodać takie właśnie powiadomienie, że już 3 minuty od jej włączenia minęło. Moglibyśmy to zrobić oczywiście przez timery, ale wiązałoby to się z dłuższym przygotowaniem takiej rzeczy, bo jednak trzeba stworzyć timera, zaassignować go do tego i tak dalej. Możemy to zrobić jako plugin i później bardzo łatwo sobie to używać w sekwencjach, nie modyfikując niczego. No więc skopiuję sobie tą składnię. Tutaj. Przypuśćmy, że na potrzeby tego programu 5 sekund nam starczy. Wyłączmy sobie to, włączamy. Jak widzimy, coś tu sobie trwa. I po 5 sekundach mamy tą informację. Używanie jest banalnie proste. Mamy wywołanie Lua, później wywołujemy daną funkcję. Funkcja się nazywa tak, a w nawiasach są argumenty tej funkcji. Argumenty są dwa. Jest tekst, który tam nam się wypisze, przez co musimy użyć tych znaków, żeby ten tekst zadziałał, oraz liczba czasu. W tym przypadku w sekundach. A jak wygląda taka funkcja? Jest banalnie prosta i banalnie szybka nawet do przepisania. Mamy naszą funkcję, nazwa funkcji i nasze dwa argumenty. Mamy tutaj funkcję grandma sleep i w nawiasie nasz argument interval, czyli ile sekund ma być takiego jakby delaya. Po czym mamy tutaj GUI, message box, masz info i tutaj mamy ten nasz tekst w A.
No i end, koniec funkcji. Działa to bardzo podobnie jako ten nasz message box bez niczego, bez czasu. Jak widzicie, dodaliśmy tylko jeden argument i jedną funkcję. Dzięki czemu jedną komendą możemy tworzyć sobie takie właśnie komunikaty. Myślę, że jeżeli chodzi o tą funkcję, będę chciał do niej jeszcze wprowadzić takie coś, żeby można było zapisywać zamiast ilości sekund również przykładowo 1m, czyli 1 minuta, 1h, czyli 1 godzina, 1h 3m, czyli na przykład godzina 3 minuty, albo na przykład 2h 3m 5, czyli przykładowo 2 godziny, 3 minuty 5 sekund i żeby taka funkcja nam to już sobie obliczała, żebyśmy nie musieli liczyć, ile tam tych sekund chcemy w przypadku większych czasów. To wszystko na dziś. Dzięki i do następnego. Cześć!